Według badań Kissmetrics 40% osób opuści stronę sklepu internetowego, jeżeli ona się nie wczyta w ciągu pierwszych 3 sekund. Czy myślisz, że strona, która nawet znajduje się w top 10, w tym wypadku będzie szła w górę czy w dół, jeżeli strony konkurencji otwierają się szybciej? To i kilka innych rzeczy jest istotną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę przy budowaniu strony, przy budowaniu i uruchamianiu sklepu internetowego. O tym dzisiaj chciałbym porozmawiać. Nazywam się Maciej Ziegler. Zapraszam do Sukces Studio, gdzie poruszam właśnie tego typu tematy. Gdy już strona Twojego sklepu, Twoja strona firmowa jest gotowa, warto zwrócić uwagę na to, po pierwsze, jak szybko się otwiera, po drugie, czy spełnia te wymagania i oczekiwania, jakie pokłada w niej klient. Czy jest rzeczywiście użyteczna dla klienta. Po pierwsze, czy strona jest dostępna w wersji na telefon, na tablet, na komputer. Tu każda z nich powinna być w innej odpowiedniej konfiguracji, odpowiedniej wersji pod dane urządzenie. To jest tak zwana responsywność stron. Czy Twoja strona jest responsywna? Warto na to zwrócić uwagę. Google promuje strony, które są responsywne, one z automatu idą do góry. Te, które nie są responsywne, z automatu idą do dołu. Tu warto zwrócić na jeszcze jedną uwagę, rzecz, mianowicie na bezpieczeństwo strony. Czy jest na niej ta słynna zielona kłódka oznaczająca to, że działa certyfikat, który zapewnia połączenie SSL, czyli szyfrowane z serwerem, czy nie. Jeżeli nie ma tej zielonej kłódki, jeżeli nie ma w adresie zamiast HTTP HTTPS, Jeżeli nie ma tego S, to Twoja strona jest niebezpieczna. Niektóre przeglądarki nawet od razu Ci powiedzą, że jest to strona niebezpieczna. Nie wyświetlą takiej strony. Po co Ci taka strona, która nie jest w ogóle wyświetlana? Jest sens trzymania czegoś w ogóle takiego? Przecież to nie będzie Ci zapewniać w ogóle jakiegokolwiek dochodu. To jest tak jak ogłoszenie na płocie, na banerze, na którym ktoś zdarł numer telefonu i jakikolwiek kontakt do Ciebie jest nie do znalezienia. Jest sens takiego ogłoszenia? No nie. Jest to tylko bez sensu wydany pieniądz na sam baner, czy nawet na jakąś opłatę, którą płacisz temu, kto ten płot ci wynajmuje do tego, żeby ten baner powiesić. Jeżeli mamy to na uwadze, nie ma sensu takiej zabawy. Kolejną rzeczą, na jaką warto zwrócić uwagę, to to, aby strona była odpowiednio zoptymalizowana pod klienta, żeby dawała mu odpowiedzi na podstawowe pytania. Szczególnie jeżeli prowadzisz firmę, która ma siedzibę stacjonarną, jest to bardzo istotne. Tutaj Google wyszło naprzeciw takim użytkownikom. Jest stworzony specjalny portal Google Moja Firma, gdzie za darmo możesz umieścić informacje o swojej firmie, o swojej działalności. Tam zamieszczamy profil działalności firmy, możemy umieszczać towary, dania wraz z cenami, jak to wygląda. Dużo informacji na temat firmy, ale przede wszystkim godziny otwarcia firmy, dni, kiedy jest firma otwarta, kiedy jest zamknięta. Google bardzo dba o to, aby te dane były aktualne. Tuż przed świętami, typu 11 listopada, jeżeli wypada na tygodniu, czy tam, nie wiem, 1 listopada, który wypada na tygodniu, w tym wypadku dostajesz mail od Google, gdzie Google dopytuje cię, czy przypadkiem godziny otwarcia nie są inne w tym dniu niż zwykle. Warto na to zwrócić uwagę. Te informacje są dla Google istotne, bo Google jest zrobione dla klientów, dla tych, co wyszukują. Dlatego ta wyszukiwarka w tym momencie jest dominującą na rynku. Ponad 90% to rynku ma obecnie Google. Jeżeli tak, warto tam być, ale o to też trzeba zadbać. Musisz pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. Twoja strona czy twój sklep nie jest do podratowania twojego ego, do tego, aby ucieszyć je. No chyba że jest. No to w takim wypadku cóż.
W innym wypadku strona ma przynosić konkretne rozwiązania dla problemów klientów, którzy szukają rozwiązania na Twojej stronie. I tu jest bardzo istotna rzecz. Jeżeli nie znajdą tych rozwiązań na Twojej stronie, wyjdą z niej. Jeżeli z nią wyjdą, to Google też to odnotowuje, że Twoja strona nie przyniosła efektu, bo klient szuka dalej rozwiązania swoich problemów. W tej sytuacji Twoja strona automatycznie będzie szła w dół. Jeżeli chcesz, by szła w górę, klient musi znaleźć rozwiązanie swoich problemów na Twojej stronie. Więc to bardzo istotne, abyś zadbał, zadbała o content na stronie, czyli tą treść, aby była maksymalnie merytoryczna, żeby była przejrzysta, żeby przynosiła rozwiązania problemów klienta, z jakimi wchodzi na Twoją stronę. To bardzo istotne. Kolejną rzeczą jest odpowiednie zoptymalizowanie i przygotowanie strony. Tutaj wspomniane przeze mnie Google Moja Firma. Jeżeli masz firmę, która jest stacjonarna, warto odpowiednio to przygotować. Dlatego, że Google działa na takiej zasadzie, że jeżeli na przykład wpiszę słowo restauracja, wyszuka mi najbliższe restauracje w okolicy. Jeżeli tam znajdzie się Twoja restauracja, to kliknę, wybiorę. Jeżeli wybiorę, wejdę na stronę Twojej restauracji. Co może mnie interesować? Na pewno menu. Na pewno jak daleko mam i chciałbym też zobaczyć ceny. Jeżeli tych rzeczy nie znajdę, jeżeli te rzeczy będę musiał poszukiwać na Twojej stronie, lub co gorsze, Twoja strona nie jest przystosowana do pracy na komórkach czy na tablecie, bo może akurat wezmę tablet i na tablecie będę to szukał, to po prostu przejdę na kolejną stronę, a Twoja strona pójdzie tam, gdzie jej miejsce, w dół. Ileś razy takich i Twoja strona nie będzie się pojawiać za szybko w wynikach wyszukiwania. No owszem, można sobie poprawić jej pozycję, płacąc Google ciężkie pieniądze. Jeżeli Cię stać na to, no to to rób. A jeżeli chcesz, aby mimo wszystko mniejszymi kosztami Przyciągnąć do siebie więcej klientów? Zrób na stronie porządek. Bo nawet na stronę, którą opłaciłeś, że będzie w górnych wynikach wyszukiwania, jeżeli wejdę i nie znajdę odpowiedzi na moje pytania, to tylko jak przestaniesz płacić, natychmiast ta strona będzie na dole. I to bardzo daleko na dole. Bo nie przynosi rozwiązań po prostu tego, co powinno. Jadę w drodze samochodem. Mam samochód w tym momencie, który fabrycznie nie ma koła zapasowego. Więc siłą rzeczy nie wożę go ze sobą. Jeżeli przebiję oponę, to muszę poszukać specjalisty, który przyjedzie i wymieni to koło. Co wtedy zrobię? Pomoc drogowa wpiszę w telefon? Opony? Z automatu mechanizm Google nie będzie szukał tego tam, gdzie mieszkam, czy to w Warszawie, czy w Lublinie, czy w Poznaniu, czy w Krakowie. Nie. Mechanizm wyszuka w najbliższej okolicy warsztaty i najbliższych miejscach kontakty do ludzi, którzy mogą mi pomóc. To samo dotyczy się innych rzeczy, czy ubezpieczenia, czy projektanta domów, czy jakiejkolwiek innej branży, nie wiem, lakiernika, piekarza, fryzjera, kosmetyczki. Jeżeli cię tam nie ma, to nie będziesz niestety swojego biznesu promować. W sumie darmowa reklama ci ucieknie. Chcesz za wszystko w życiu płacić? Nie możesz mieć czegoś za darmo. Jeżeli ktoś chce ci coś zdać za darmo, to ty tego nie chcesz? Naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. Ale właśnie dzisiejszy film jest taką drobną rzeczą, gdzie chciałem ci zwrócić na to uwagę. Zwróć na to uwagę. Jeżeli nie wiesz, czy wszystko jest w porządku, zapraszam, skontaktuj się ze mną. Chętnie zobaczę, co i jak działa. Świadczę także usługi, gdzie wykonuję audyt strony czy sklepu, audyt mediów społecznościowych, w ogóle tego, co widać w internecie, a następnie przedstawiam to klientowi. Następnie pokazuję, jakie błędy popełnił i co należy poprawić. W ten sposób naprawdę możesz przynajmniej podwoić, potroić, może popięciorzyć stanowczo zwiększyć liczbę Twoich klientów. Naprawdę nie trzeba dużo, żeby to uzyskać. Czasami naprawdę bardzo mało. Wiem, wielu ludzi o tym nie wie, nie zdaje sobie z tego sprawy. Nie każdy jest alfą i omegą, ja też wielu rzeczy nie wiem. Ale akurat na takich rzeczach się znam. Zaufaj mi, zadzwoń do mnie. Postaram się rozwiązać Twoje problemy. Minimum formalności, minimum męczenia się, a Twoja strona będzie przynosić zysk. Znaczący zysk. Nie rezygnuj z tego, że możesz ten zysk osiągać. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, których będzie się, myślę, coraz więcej na kanale moim pokazywało. Jeżeli Cię interesują materiały, kliknij subskrybuj. Będziesz mieć informacje o kolejnych odcinkach, kolejnej wiedzy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.